Dzień dobry kochani. Napiszcie, czy lubicie fasolkę szparagową. Ja kocham. Są takie memy w internecie odnośnie tego, z czego się wiosną składa człowiek. Jest to bób, fasolka, koperek, truskawki, <laughs> szparagi. Nie wiem, co tam jeszcze lubicie, ale napiszcie mi chętnie, zobaczę, jakie warzywa lubicie jeszcze w tym okresie jeść, bo mogę je jak najbardziej i bardzo chętnie to zrobię, uwzględnić w swoich przepisach. Dzisiaj mam już ugotowaną zieloną fasolę szparagową. Tutaj jest, no powiedzmy, dwieście gramów fasolki, bo był kilogram, ale więcej zjedliśmy. <laughs> Do tego będą mi potrzebne tak naprawdę tylko pomidory i dodatki. Czosnek, cebula, ocet truskawkowy na kombuczy i oliwa z oliwek. Co my sobie teraz zrobimy? Oczywiście fasolka jest obrana. Jeśli chodzi jeszcze o fasolkę, to na przykład ja Wam powiem, że my, ja i mój mąż uwielbiamy fasolkę gotowaną i zazwyczaj jemy ją samą, bez żadnej bułki tartej czy bez jakichś innych dodatków, czasami z oliwą albo jakimś innym dobrym olejem tłoczonym na zimno. I ja, jak gotuję tylko dla nas fasolkę i nie jemy na przykład do niej nic innego, to bardzo często w ogóle nie obcinamy końcówek fasoli. Być może kogoś to zniesmaczy, u mnie w domu zawsze się z obydwu stron obcinało fasolkę, a my dla siebie tego nie robimy, bo szkoda nam <laughs> czasu na to tak naprawdę. Ja fasolę ozonuję, myję i ozonuję oczywiście, a podczas jedzenia po prostu zjadamy ją z tą końcówką, a tą drugą po prostu sobie obgryzamy i wyrzucamy. Szkoda mi czasu na to naprawdę, żeby obcinać z jednej i z drugiej strony fasolkę. Wiem, że są osoby, które tak robią. Jeśli miałabym gości w domu, byłby to dodatek do obiadu, to na pewno bym tak zrobiła. Ja mam tutaj takie cztery pomidory. Pokroję sobie na kawałki, taką kostkę powiedzmy. Widzicie, takie malutkie te pomidorki były. Specjalnie kupiliśmy różne, u różnych osób, żeby porównać. Powiedzmy, że to jest pół na pół fasola z pomidorami. Oczywiście możecie dać inne proporcje. Tutaj mam jakieś trzy łyżki octu, może być jabłkowy. Ja sobie wcisnę ten czosnek do mojego octu. Do tego mam szczypiorek, jedną gałązkę, oczywiście można dać więcej, i jedną małą cebulkę. Szczypiorek sobie pokroję, nie musi być wcale bardzo drobno. Może być też do tego natka pietruszki. Cebulę pokroję sobie też w taką drobniejszą kostkę. Teraz troszeczkę też dodam do tego soli. Fasola była odrobinę solona, ale nie jest ona jakoś tak bardzo słona. Do tego też pieprz i oliwa z oliwek.
Tak powiedzmy pół na pół z tym octem. Może być jabłkowy. Można zakryć słoiczek i dobrze wymieszać. Robi się wtedy taka emulsja bardziej. Poleję pomidory i fasolę. To jest, tak jak mówiłam, naprawdę super prosty, szybki przepis. Wiele tutaj nie potrzeba. Jeśli macie truskawki, to też może być tak jak wcześniej kiedyś Agnieszka pokazywała z truskawkami. Możecie też dodać bazylii. Trochę wymieszam. Naprawdę cała filozofia w mojej dzisiejszej sałatce. Szybko, prosto. No bo czego chcieć teraz więcej, jak mamy takie przecudowne, przepyszne warzywa. Ja tą fasolę oczywiście też pokroiłam na krótsze kawałki. Jeszcze do tego szczypta soli i to już wszystko. Sałatka gotowa. Pyszna, szybka, zdrowa. Dla mnie w sam raz. Ja wszystkiego dobrego, kochani. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!